Ptaków. Toredam, toredam, doredam, dam, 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 doredam.
Mnie tylko boli, że na przykład nie mogę sobie domyślnie wziąć zamiast tej rakiety sterowanej R P G. Bo nie wiem, jakoś R P G mi się lepiej strzela, ale rakietkę, wiem gdzie mam strzelić, a nie chcę sterować tą
No ja też lubię, też lubię te R P G właśnie.
Mocniejsze, nie? Może dlatego tak zrobili.
R...
No na dwie te rakiety czołg ściągnąłem też cały. No nie R P G, tylko ten.
Ale w, w ogóle Google, te, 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 te liczniki całe, jak tam rozwalasz ten czołg, to jest, to jest fajne, że wiesz, ile jeszcze tam zostało, nie? Czy go, czy go rozwalisz, czy nie.
No tak, tak.
Jakby o to mi chodzi.
Wyliczyć sobie można wszystko, nie?
No. Ja uwielbiam technikiem grać w ogóle w Battlefieldzie, to jest mega. Zaraz po snajperze to... Szturmowiec też jest mega. Ale to, to, to kurczę. Tam to naprawdę jest sieka. Ten healer, yy, jak się nazywał w B F-ie? Mm, ten co leczy. Wsparcie, wsparcie. No, no to wsparciem też fajnie się mega gra. Tam podrzucasz dymny, healujesz defibrylatorem i ciul. Duży impact na grę ma healer. Taką w środku punktu.
W końcu jest wsparcie.
Jak się gra, jak się gra jakimś tym ee, no, podboju. Gdzie panowie lecimy?
Jesteś Mati już?
Jestem.
No nie wiem. To się... Nie.
Strefa zero, skurwysyny.
Po prostu ważne, żebyśmy spadli w jedno miejsce i tyle. <laughs>
Tam gdzie jedynka, tam gdzie jedynka.
No tak. Mało na drzewie.
Um.
To wy tuptacie, czy ktoś tu już?
Ej, tu już ktoś jest!
Kurwa.
Ja pierdolę, myślałem, że to ktoś się od nas.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Dobra, mamy go, mamy go.
Leżeć.
Plecy moje, plecy!
Czekaj.
Wali ktoś we mnie?
Dostałem, dostałem. Chodźcie szybko, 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 wchodźcie tu, wchodźcie tu.
Kurwa, ale tu ktoś wali, ty.
Nie, nie podnoś Maciuś, tylko... <laughs>
No właśnie. Napierdalaj. I chuj.
No tak, ty zacząłeś podnosić?
Dupa. No. Eee.
Tam było dużo do strzelania.
No. Że ja karabin miałem już.
Aj, panowie.
Tam, zawał, skromnie.
Kurwa jest.
Mnie rozpierdala, że my spadamy na banie w jakieś miejsca i tak ktoś już tam jest za każdym razem.
No właśnie, kurwa, nie wiem jak to działa, bo...
No.
Tam coś
No to
Co się kurwa
wybucha.
pamiętajcie, że jest sto osób.
dzieje? O ja pierdolę. Nie no, to może jakiś efekt, nie, nie widzę tu kurwa niczego.
O, efekt kurwa zaraz będzie. Śmierci.
Nie, biegają chyba pode mną. Co się kurwa dzieje?
Mam defiba, ale nie mam żadnej broni.
Nie wiem.
Ja też żadnej broni, nic.
Tak, tak, tak.
Chodź tu, Borygo, ze mną. Chodź, chodź razem. Poza tym furgonetki zawsze sprawdzę. Furgonetki mają rzeczy z tym spa.
U mnie? Ja pierdolę.
Shotgunik tu jest.
Jo.
Lecimy
Cała czwórka we mnie
Kurwa,
tam do chłopaków.
biegnie.
już jakąś snajpę dostałem. Kurwa, ale my znowu w dwa różne miejsca spadliśmy teraz.
No nie no, ja spadłem budynek obok.
Nie no, tak, tak, ale mi chodzi, że tak...
Tyle, Borygo. Karetka.
No, nie chciałem lecieć w te wybuchy.
Kurwa, wiem. Nie no, tak, tak, tak.
<laughs> Wątpiłem, że są tylko efekty
Chłopaków, tak.
Co ja tu mam?
specjalne.
O, defibrylator.
Tak, i dawaj do chłopaków.
No nie, tu nie idźcie, tu nie idźcie, tu jest cały team. Czas na punkt ewakuacji Bravo dawajcie, tam są dwa respy. Więc domyślam się, że
Ktoś tam mnie wali już, jakiś snajper chyba.
Kucaku biegnie Borygo.
tam trzeba wykurwiać. Ja tu tylko respię Matiego i stąd spierdalam, nie? Biorę auto i was zgarniam. Dawajcie, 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 auto, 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 auto. Biorę was, kurwa, na przejażdżkę życia. A, tego się nie da zniszczyć, dobra. A to? O, to już się da.
Dokąd zmierzacie, bo latam nad wami.
No na punkt trzy.
No na punkcie trzy jest ulica.
No tak około. Czekaj, biorę misję w ogóle jakąkolwiek by była.
Czekaj, ja szybko do radiowozu skoczę.
Dobra, to na hakowanie systemu masz przyda.
Dobra, lecę na tą dalszą oznaczoną.
Masz ten zostałem oskanowany, nic tam nie ma.
Co jest? Co ja mam z tym zrobić? Jakiś kurwa laser mam.
Musisz sto procent.
Tak, ja też zobaczę, jak, jak się to robi.
Ja pierdolę, jakie gówno.
Trzeba w dobre miejsce nakierować, czy co?
Nie wiem właśnie.
Tak, tak.
No tylko nie wiem w co ja mam, czy...
Hmm.
Kieruj
Coś będzie w co ja celuję, czy...
Nie wiem. Po prostu tam, gdzie te procenty, nie?
Nic nie ciskasz. Patrzysz, gdzie ci procenty rosną.
I sto procent.
Ja pierdolę, jakie gówno.
Siadaj.
Siadaj, kolega.
O, defibrylator podniosłem.
Ej, prawo, prawo!
O, wali ktoś do mnie, wali, wali, wali.
Hubert, odsuń się, bo mi zasłaniasz. Kurwa, gdzieś ty stanął, nie widzę nic stąd.
Kurwa.
Tylko obrywam, kurwa!
Nie widzę nikogo.
Przed nami dosłownie.
Ja, ja nie mam żadnego karabinku.
Dawajcie na działko. Ej, ej, są, są, są przed nami. Dobra, ja my się tu będziemy jeździć dookoła, brońcie się.
Padł, padł. Dobić go trzeba.
Dobra. Dobra.
O, wali do mnie, wali do mnie jeden.
Jest przed nami, przed nami. Na kur... Ja wysiadam jak coś.
Biegnie na mnie. Dead.
Dostał z shotguna, kurwa, na ryj.
Dobra, eliminacja drużyny, kurwy zostały zjedzone.
Nice, nice. Szykici!
Ratuszkowie znowu w akcji!
A, tak zwane, to były tak zwane kurwy.
Jo.
O, też mam defiba, ale dobra, ja biorę R P G minus defiba. Ale to tu defib leży.
Macie tu...
Jak ktoś tu...
Bracie tu byle znowu w akcji. Ja mam defiba i mam też y, ława, czyli ten taki mocniejszy nalot.
Dobra, zajebałem fioletowe pukawki.
O, fioletowe pukawki, tatuśku.
Nic nie zostawiłem fajnego.
Kurwa mać, ty Żydzie śmierdzący.
<laughs>
Ale ich kurwa, przetasowali się z tego K M-a.
No czemu ja się... Nie zostali kurwa zgnojeni.
Szczerze, powinno być im wstyd, kurwa. Gdzie, gdzie idziecie? Czemu nie? Jak zero info, ja sobie stoję, sprawdzam rzeczy, a was już nie ma.
Patrzyłem ten. Nie no, idziemy, idziemy.
Gdzie lecim, panowie?
Idziemy stąd na ten, na misję, tu do góry.
A, defibrylator jest tylko kilka razy.
Pozwólcie, że sobie Heinekena otworzę.
Tak, tak, tak. No to dobra.
Zużyłem go na tobie, Hubi.
Dzięki.
Widzę, Borygo, że ty, ale, że ty ten, lubisz, na,
A ja leżałem? Nie leżałem.
<laughs> Nie, trzy razy teraz cię zdefibrylatowałem.
lubisz napić, jeba, jebać tych, co rzucili.
Ja piję Heinekena zero.
Szacunek.
Nie chcę już alkoholu. Już mam dość.
No.
Ale Heineken zero plus Red Bull.
A...
Niam. Eskorta, eskorta.
Na podłóżcie bombę.
Dawaj tu, dawaj tu.
Ale ostatnio mój kumpel Slawosławek też rzucił alkohol, pół roku nie pije.
Allahu Akbar.
Eee, Slawo, Slawek.
A ja mam podłożyć bombę? Czemu nikt nie podłożył bomby? A bo ja ją mam.
No bo ja jej nie mam, ja jej nie mam.
Dobrze. Auto, panowie.
Kurwa, jak byśmy w tego, w C S a grali.
No.
Ja je naprawię od razu, bo mi...
C cztery activated.
Czekaj. Kurwa, ona ma fula.
Dobra. To prowadź.
No do przodu, podejdź pod bombę na razie.
To jest inny, to jest inny, to jest to nasze? Nie, ja jestem
Pod bombę nie
Podejdź, podejdź, podejdź pod bombę.
na działku.
podjeżdżaj, bo wybuchnie.
Nie mam jak jechać, jestem na działku.
A, no dobra. Ej, zrzut z niestandardową bronią. Tam będzie... Bo czekajcie, bo tu jeszcze spadnie nam nagroda, to ją weźmy. I polecimy. Ej, broń obok nas spada. Podjedź i już ci pokazuję, gdzie dokładnie. Tutaj o. Przed nami. A tu spada niestandardowa broń.
Woo!
Widzicie?
Woo, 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 woo!
Jak coś mam na dwieście naboi tego.
Woo! Woo!
Ja chyba sobie wezmę też.
M cztery.
Akacz.
Gdzie moje M cztery jest?
Tu jesteś. <clears throat> Czemu nagroda za misję tak daleko spada? No dobra.
A to po jednym dla każdego, czy jak to jest?
A, bierz, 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 bierz.
Tak, tak, tak.
Z tymi brońkami.
No każdy sobie bierze jedną broń.
A, no, no.
Jestem, jestem. A nagroda za misję i jedna misja w prestiżu.
Leci jakiś budynek.
Mm,
Chyba taka średnia.
Dobra.
Dawać, dawać, ten open taki.
Gotowy. No.
Gdzie jedziemy?
Czekamy. Jakiś budynek trzeba zająć.
Bania u cygana, bania u cygana do
A ja cygana. Ej!
Jak chcecie, możemy wjechać na centrum obrony, bo tam po lewej jest jakaś jawka.
rana. Ej, ej, ej.
A przed nami był też czołg.
Ja pierdolę.
Pytanie, czy chcemy pod zadymkę?
Cześć, co?
I tam jest zestaw broni. A, tam jak będziemy musieli, kurwa, nie mogę.
A bierzemy może helikopter? Co wy panowie na to?
Mamy gdzieś tu? A ktoś umie latać?
No właśnie w chuj ciężko się lata.
Ja umiem, mogę. Tu jest.
Ja umiem strzelać z helikoptera, ale latać już nie.
Tak.
Ja mogę latać.
E, a kurwa, patrzcie, ile ich jest!
Uważajcie, bo tam może być... No czołg, czołg.
O shit, oni mają czołga!
Wysiadłem.
Uciekamy, panowie, panowie!
Ich jest chuj, uciekaj, uciekaj, spierdalaj panowie!
Oni mają czołg!
Ale oni jeszcze nie podnieśli tego czołgu.
Oni mają czołg!
Nie. Dobra, rzuciłem im nalot.
Aaaa.
Leżę.
Ej, kto to nam umarł?
Dobra, wyskakuj,
Ja.
Usz Uszatus nie żyje.
wyskakuj, podjedź, podjedź.
Fuck!
A kurwa, druga drużyna!
Dobra, dwóch tam kurwa leży.
Vertix żyje, kurwa!
Podniesienia. Kurwa, panowie, oni tam leżą.
Dobra, walę im nalot.
On to podniesie zanim ten. A. Kurwa, czemu tam żeście odjechali spod tej broni?
Bo było ich tam
Ej.
Kurwa, jak
chuja.
No, my...
krzyczycie we trzech, to skąd ja mam wiedzieć, co, co, co się robi?
Ja, ja idę do tej wieży rozmieszczenia. Cię zrespić.
Dobra, dostał tutaj kurwa nalot i padł.
Ej, walą do mnie, walą do mnie, walą do mnie. Dobra, spróbuję cię zrespić.
Bo tam dwóch było instant dead, no teraz
Ej, lecą koło mnie, panowie, oznaczam wam.
Teraz to wy macie czołg tam, kurwa, nie?
Ma ktoś R P G?
Ja, sprób ja spróbuję cię zrespić. Ja mam nalot.
Ja mam, ja mam, lecę do was.
Spróbuję, spróbuję, spróbuję.
Nie no, spingujcie se czołg też przede wszystkim w ogóle, żebyście wiedzieli, gdzie on jest.
Tylko gdzie ten czołg?
Jak ktoś się respi. A, to my, dobra.
Tak.
A on z drugiej strony budynku jest, pojechał.
O kurde, ja go widzę tam.
Bo już są u mnie w budynku.
Ładnie.
R P G szukajcie, R P G szukajcie.
Czekaj, czekaj. Nice. Racuszka, kurwa, jak podymane.
Tego upokorzymy inaczej.
Helka.
Dziękuję.
Nie ma za co.
Dobra, jak tam w
Śmigło,
He
boku, bo...
śmigło!
heli, heli, heli.
Helka mi na dachu wylądowała. Albo nie.
Ostatni jest gdzieś tutaj, koło stripka.
To spierdzielaj stamtąd, Wolfie, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj tu do nas.
Tu na pewno był ostatni z tamtej drużyny.
No ja spadam po swoje.
Ej, a tym nalotem zrobię coś czołgu?
Tak, no na lot jest wszystko normalnie to.
Tak, tak, jak, jak trafisz, to jak najbardziej.
Jak chcecie, to możecie sobie wziąć teraz drugą broń na dwójkę.
Ja mam w sumie właśnie dwie już.
No ja, a, no to weź coś chłopaku najwyżej mają.
Ale dobra, wezmę Seskara. Tu macie ten M cztery trzy trzy od chłopa zmieniałem.
Ja mam dwie fioletowe jakieś, biegam z tym.
No to bierz czerwoną.
Ale ja czerwone to są...
I tutaj najlepsze.
Czołg, czołg, czołg.
Gdzie, gdzie, gdzie?
No kurwa, <laughs> strzela.
Ja pierdolę!
Jest, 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 jest. Nakurwiam go rakietą.
Ratunku! A nie, nie żyje.
Dobra.
I drużyna za nim, drużyna za nim jest.
A, tak, ale czołg jest już wyjebany. Kurwa leżę, ale wyjebałem czołg.
Ja pierdolę, wjebali się we mnie. We trzech.
Borygo, Borygo, teraz musisz zapierdalać tam, gdzie ci chłopaki oznaczają.
Gdzie, gdzie? Tu na trójkę?
No do tyłu, obróć się.
A najpierw bierz ten, bierz furę, bierz furę lewo.
Nie, w drugą stronę.
Rozjeb ten kurwa płot z tym nożem.
No, no.
Lewo, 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 lewo! Uj, ktoś zabrał to auto chyba.
Gdzie ja mam w końcu biec?
Nic, teraz to biegnie na punkt.
Ma, dobra, wieża rozmieszczenia, bierz na bieg, biegnie na wieżę rozmieszczenia.
No, no, no.
Nieważne, już jest zajęta. Tutaj. Druga po lewej, mapę sobie odpal po lewej.
Bardziej w lewo, kurwa, Borygo.
Kurwa.
Prawo. No przed tobą jest, na mapie, po lewej.
Dobra. Widzę, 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 widzę.
Małpiszon kochany.
Też jest zajęta.
Też już zajęta.
No to tam ostatnia, biegnij do przodu, idealnie tak jak...
Widzę, widzę, widzę.
Tylko... Kurwa, bez auta.
Borygo, maraton, maraton twojego życia to jest.
Aaaa!
Ale chociaż im czołg rozkurwi.
Nie możesz tego spierdolić.
Jeszcze jak to przeżyję, to już w ogóle będę.
Przeżyjesz, kurwa, nie wmawiaj sobie, że nie przeżyjesz. Musisz być facetem.
Daleko, daleko, daleko.
Dawaj, kurwa, biegnij, ile sił w nogach. Pokaż, kurwa, Borygo.
Cholera.
Pokaż, kurwa, że ci zależy na drużynie, ty świnie.
Ktoś za mną biegnie.
Już tu biegnie.
No to olej go.
Widzę, tu jest!
Ej, nie wiedziałem, że to takie
Tu jest cała
Ej,
różowe.
drużyna. O fuck. A się nadziałem. O cholera, tu kolejni
Tu jest kolejna.
jest druga drużyna.
są.
O, prawo, prawo, prawo! Z prawej!
Ja pięć.
Bory... To jest misja Buryga, Buryga w ogniu.
Cześć.
Ej, Burygo!
Rzucaj nejdy! Nie!
Ja, z dwóch stron. Nie wierzę.
Dobra, smoki masz, smoki masz, Buryga.
Jakbyś słuchał podpowiedzi, byś tu wyszedł cało, no.
Nie wierzę. Na tyle osób?
Byś był pół minuty szybciej. No nie no.
Wystarczyło dwunastu zabić i byś był, no.
<laughs>
Git.
Tak.
Bardzo elegancki mecz.
Aj.